Powiem Ci dzisiaj, ile jest w stanie wyprodukować instalacja fotowoltaiczna w taki normalny, słoneczny dzień. Niestety nie zimowy taki jak mamy teraz, ale w taki normalny dzień, bo dzisiaj zobacz, ile jest. Na tą chwilę przekroczyło już cztery kilowatogodziny produkcji, ale zobaczcie, nawet pod siedem pięćdziesiąt kilowatów jest produkcja z paneli fotowoltaicznych. A pokażę Wam, z której instalacji. Tam stoją te dwie instalacje. Mowa jest o tej z tyłu, nie o tej z przodu na full blackach, tylko o tej z tyłu na panelach, z tego co pamiętam. Nie pamiętam jakich, ale trzysta pięćdziesiąt panele, a produkcja taka letnia, normalna. Powiedzmy od kwietnia do jakiegoś sierpnia, września potrafi być nawet około siedemdziesięciu kilowatogodzin z jednego dnia z dziesięciu kilowatów instalacji. Tak wygląda produkcja latem.